Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku magazynu StudioKlasa. Ostatnim niestety już w tym sezonie. No i cóż, jesteśmy Wam jeszcze winni to, co wydarzyło się w ostatniej kolejce pierwszej grupy B klasy, bo tylko ona rozgrywała swoje ligowe mecze jeszcze w miniony weekend. No i tu jak widzimy, Pogoń Ryn wygrała z rezerwami Mamry Giżycko 6-3 na wyjeździe i dzięki tej wygranej drużyna z Rynu awansowała do A-klasy, więc serdeczne gratulacje. Drugie miejsce rezerwy Węgorii Węgorzewo, trzecie miejsce rezerwy Mamry Giżycko. Klasyfikacja strzelców. <clears throat> Jeszcze raz przedstawiamy Wam klasyfikację strzelców najpierw klasy okręgowej, bo Artur Ignatowicz posprawdzał dokładnie wszystko, może mówił, że mogły się jakieś małe błędy wkraść, więc zobaczymy. W pierwszej grupie zwyciężył Dariusz Gołębiowski 37 goli, w drugiej grupie Radosław Lenart 44 bramki na koncie. A klasa, pierwsza grupa Łukasz Barański, druga grupa Michał Jaworski, trzecia grupa Grzegorz Metera, czwarta grupa Alan Klimek. I B klasa, tutaj mieliśmy taką małą niewiadomą w pierwszej grupie B klasy, no ale Mariusz Libucki strzelił w ostatniej kolejce 4 gole i to on został królem strzelców tej klasy rozgrywkowej. W drugiej grupie Daniel Baran, w trzeciej grupie Michał Romańczuk, a w czwartej grupie Jarosław Skonieczka. Jeżeli już jesteśmy przy najlepszych strzelcach, no to pierwszy raz w historii najlepsi strzelcy wszystkich grup klasy okręgowej, A klasy i B klasy otrzymali od nas specjalne statuetki. No i teraz mamy dla Was zdjęcia tych naszych najlepszych strzelców z tymi statuetkami. Mamy Daniela Barana, Dąb Kadyny, Jarosław Skonieczka, Welbratian, Łukasz Barański, Mazur Pisz, Mariusz Libucki, Pogoń Ryn, Michał Romańczuk, Orzeł Czerwonka, Radosław Lenart, Polonia Pasłęk i Dariusz Gołębiowski, Tęcza Biskupiec. Oczywiście także klasyfikację strzelców wygrali Alan Klimek, Grzegorz Metera, Michał Jaworski. Przed realizacją odcinka nie otrzymaliśmy jeszcze od nich zdjęcia, ale już wiemy z dobrego źródła, że statuetki do nich dotarły, więc oczywiście wszystkim serdecznie, serdecznie jeszcze raz gratulujemy. No i musicie Państwo przyznać, że godnie te nasze statuetki prezentują się w rękach tych naszych królów strzelców. Teraz przechodzimy już do baraży, bo były baraże o czwartą ligę, o forBET czwartą ligę, o klasę okręgową. Tu widzimy radość Rominty Gołdap, ponieważ Rominta Gołdap, czyli przedstawiciel klasowców, awansował do forBET czwartej ligi. Rominta w dwumeczu wygrała 8-3 z Błękitnymi Pasym, no i w przyszłym roku nie będziemy jej oglądać w naszym magazynie, tylko w magazynie forBET czwartej ligi. Gratulujemy.
Tu zdjęcie z radości Polonii Iłowo, ponieważ Polonia Iłowo w dwumeczu pokonała Polonię Pasłęk 6-4 i utrzymała się w forBET czwartej lidze, więc także gratulacje dla drużyny z Iłowa. A o Polonii Pasłęk będziemy na pewno mówić w przyszłym sezonie w naszym magazynie StudioKlasa. Teraz przechodzimy do baraży o klasę okręgową. Tu mamy pierwszą bramkę z meczu Konstrakt Lubawa Tęcza Miłomłyn. Konstrakt wygrał ten mecz, ogólnie dwumecz aż 10-1. No i jak widzimy po tej koszulce, awans jest nasz. Konstrakt Lubawa awansował do klasy okręgowej i to awansował w stylu wręcz kapitalnym. Gratulujemy. Agat Jegłownik Kormoran Zwierzewo. We wczorajszym meczu Kormoran wygrał z Agatem na wyjeździe 2-1. W dwumeczu wygrał 5-3, więc to Kormoran pozostanie w klasie okręgowej. Kłobok Mikołajki Łyna Sępopol. We wczorajszym meczu padł wynik 3-3. Ogólnie w dwumeczu Łyna wygrała 8-5 i to Łyna pozostaje w klasie okręgowej, a Kłobok Mikołajki będzie musiał w przyszłym sezonie o ten awans powalczyć. I radość drużyny Czarni Olecko po wygranej nad Błękitnymi Stary Olsztyn. Ogólnie w dwumeczu Czarni wygrali 5-1. No i pozostają w klasie okręgowej, więc także wielkie brawa i gratulacje dla drużyny z Olecka. To tyle, jeśli chodzi o multimedia, wyniki, baraże. I teraz przechodzimy już do podsumowania statystycznego naszego sezonu, a jeżeli chodzi o podsumowanie statystyczne, no to muszę się połączyć teraz z Arturem Ignatowiczem, bo on ma te statystyki w małym paluszku. Cześć Artur, wiem, że masz dla nas przygotowane bardzo dużo statystyk z tego sezonu, klasowych rozgrywek, więc zacznij po prostu od czego chcesz, o jakich chcesz statystyk, czy od strzelonych goli, żółtych kartek, po prostu zacznij od czego tobie jest najlepiej.
No cześć, no to już jest dużo statystyk, jak zawsze przeze mnie przygotowanych. Już po kolei przedstawiamy. No i zaczynamy od zespołów z największą liczbą strzelonych bramek w zakończonym już sezonie 2021-2022. A i od razu mówię, że bramki z meczów barażowych nie są brane pod uwagę, tylko po prostu w tej z poszczególnych sezonów, z meczów barażowych nie brałem tych statystyk. I tak, w lidze okręgowej najwięcej bramek strzeliła Tęcza Biskupiec, bo strzeliła aż 127 bramek, na drugim miejscu Polonia Pasłęk strzeliła 123 bramki i na trzecim miejscu pod względem liczby strzelonych bramek Rominta Gołdap 92 strzelone bramki.
To chodzi o Ligę Okręgową. A jak chodzi o A-klasę, najwięcej bramek strzeliła KS 2010 Wrzesina, strzeliła 109 bramek. Na drugim miejscu Konstrakt Lubawa, który strzelił 107 bramek i na trzecim miejscu Barka Stolpnicko, który strzelił 104 bramki i trzeba podkreślić, Barka Stolpnicko w tej rundzie wiosennej jako jedyny zespół w całej klasie Warmii Mazurach wygrał wszystkie swoje spotkania, zdobył komplet punktów na wiosnę i mało tego, Barka Stolpnicko jest jedynym zespołem, który w tej rundzie, przepraszam, który w tym sezonie nie przegrał ani jednego meczu w całej klasie warmińsko-mazurskiej na wyjeździe. Także no to naprawdę super osiągnięcie. I teraz w B-klasie najwięcej strzelonych bramek ma Dąb Kadyny, <clears throat> 127 strzelonych bramek, który jak wiemy wygrał wszystkie mecze w tym sezonie i awansował do A-klasy. Na drugim miejscu UKS Junior Świątki, 83 strzelone bramki, zespół, który też awansował do A-klasy z drugiego miejsca, grał razem w tej grupie z Dąb Kadyny. I na trzecim miejscu Zalew Frombork, 80 strzelonych bramek, to też grał w grupie z Dąbem Kadyny i z UKS Junior Świątki. I teraz zespoły z najmniejszą liczbą strzelonych bramek. To jak chodzi o Ligę Okręgową, to najmniej bramek strzelił MKS Miłakowo, który strzelił 30 bramek. Na drugim miejscu KS Wojciechy, który strzelił 34 bramki. I na trzecim miejscu dwa zespoły, GKS Grunwald Gierzwałd i Ewingi Zalewo, które strzeliły po 39 bramek. Natomiast w A-klasie najmniej bramek strzelił Start Kruklanki, który strzelił 16 bramek. Na drugim miejscu Leśnik Nowe Ramuki, który zdobył 23 bramki. I na trzecim miejscu Zamek Kurzętnik, który strzelił 28 bramek. I teraz B-klasa. W B-klasie najmniej bramek strzeliła Szansa Reszel, która strzeliła 14 bramek. Na drugim miejscu CWKS 2020 Lamkowo, który strzelił 17 bramek. I na trzecim miejscu dwa zespoły Huragan Byszwałd i WKS Warmia Elbląg, które strzeliły po 18 bramek. A teraz zespoły z najmniejszą liczbą straconych bramek. To w okręgówce najmniej bramek straciła Tęcza Biskupiec, straciła 28 bramek. Na drugim miejscu Olimpia Olsztynek, która straciła 34 bramki. I na trzecim miejscu dwa zespoły, Wiktoria Bartoszyce i Płomień Tucznica, które straciły po 39 bramek. Jak chodzi o A-klasę, no to na pierwszym miejscu MKS Działdowo, który stracił 21 bramek. Na drugim miejscu Barka Stolpnicko, który stracił 22 bramki. Na trzecim miejscu Konstrakt Lubawa, który stracił 23 bramki. I jak chodzi o B-klasę, <clears throat> najmniej bramek stracił UKS Małe Jeziora Kiława, który stracił 14 bramek. I na drugim miejscu Dąb Kadyny i Orzyc Janowo, obie te ekipy straciły po 16 bramek. A teraz zespoły z największą liczbą straconych bramek. Jak chodzi o okręgówkę, to najwięcej bramek straciło Pojezierze Prostki, które straciło 100 bramek. Na drugim miejscu Kormoran Zwierzewo 97 straconych bramek. I na trzecim Ewingi Zalewo, które straciły 89 bramek. Jak chodzi o A-klasę, Najwięcej bramek straciły FC Dajtki Olsztyn, które straciły 111 bramek, a na drugim miejscu Polonia Markusy i Awista Łążyn, które straciły po 98 bramek. I jak chodzi o B-klasę, najwięcej bramek straciła WKS Warmia Elbląg, która straciła 127 bramek. Na drugim miejscu Grom Zwierzno, który stracił 93 bramki. I na trzecim miejscu Start Kozłowo, który stracił 81 bramek.
Wiem, że masz też statystyki przygotowane odnośnie kartek naszych klasowych zespołów, to może teraz przejdziemy do kartek.
Zaraz do tego dojdziemy, tylko jeszcze tutaj mam taką statystykę. Zespoły z największą liczbą meczów bez żadnej straconej bramki. To w okręgówce najwięcej bramek, najwięcej meczów bez straty ani jednej bramki w tym sezonie miała Olimpia Olsztynek, miała 14 meczów bez straty bramki. Na drugim miejscu Tęcza Biskupiec, która miała 13 meczów bez straty żadnej bramki. I na trzecim miejscu Unia Susz, która miała 11 meczów bez straty ani jednej bramki. Jak chodzi o A-klasę, to Iskra Narzym miała w A-klasie najwięcej. Iskra Narzym miała meczu bez straconej bramki, bo 10 miała meczu bez straty ani jednej bramki. Na drugim miejscu Barka Stolpnicko, Błękitni Stary Olsztyn i Orzeł Janowiec Kościelny. Te trzy ekipy miały po 9 meczów bez straty bramki. A w B-klasie najwięcej meczów bez straty bramki miał Dąb Kadyny, który miał 10 meczów bez straconej ani jednej bramki. Na drugim miejscu Orzyc Janowo, który miał 8 meczów bez straty ani jednej bramki. I tam było już też jeszcze sporo z 6-7 zespołów, które miały 6 meczów bez straty ani jednej bramki. Tak, możemy do karty.
No to możemy przejść teraz właśnie do tych kartek. Powiedz nam, jak wyglądały te statystyki kartkowe tych naszych klasowców, czy dużo w tym sezonie tych kartek sędziowie pokazali.
Jak chodzi o okręgówkę, no to najmniej kartek zobaczyła Tęcza Biskupiec, która uzbierała 30 żółtych kartek i żadnej czerwonej. Na drugim miejscu UKS Naki Olsztyn, które otrzymały 37 żółtych kartek i żadnej czerwonej. A na trzecim miejscu KKS Warmia Olsztyn, która 37 i 3 czerwone. A jak chodzi o zespoły z największą liczbą kartek w okręgówce, to najwięcej zobaczyli piłkarze Radomiaka Radomno, którzy obejrzeli 80 żółtych kartek i 9 czerwonych. Na drugim miejscu, pod tym, to najwięcej kartek, która drużyna obejrzała, Kormoran Zwierzewo, 79 żółtych i 9 czerwonych. I na trzecim miejscu Czarni Rudzienice, 66 żółtych kartek i 2 czerwone. I jak te statystyki wymieniam, to też te kartki nie biorę pod uwagę kartek z meczów barażowych, tylko z samego sezonu. I teraz A-klasa. W A-klasie najmniej kartek miał zespół MKS Ruciane Nida, który miał 22 żółte kartki i 3 czerwone. Na drugim miejscu Jastrząb Ględy 23 żółte kartki i 2 czerwone. I na trzecim miejscu Konsak Lubawa 27 żółtych kartek i ani jednej czerwonej. Jak chodzi o zespoły z największą liczbą kartek w A-klasie, najwięcej miała Osa Ząbrowo, która zobaczyła 73 żółte kartki i 8 czerwonych. Na drugim miejscu Wel Lidzbark Welski który obejrzał 64 żółte kartki i 7 czerwonych. I na trzecim miejscu KS Mroczno, który obejrzał 63 żółte kartki i 6 czerwonych. I teraz klasyfikacja kartek w B-klasie. Najmniej kartek zobaczył zespół UKS Małe Jeziora Kiława, który obejrzał 10 żółtych kartek i żadnej czerwonej. I co trzeba jeszcze podkreślić, w czterech ostatnich spotkaniach z rzędu tego minionego sezonu 2001-2022 piłkarze UKS Małe Jeziora Kiława nie zobaczyli ani jednej kartki. Na drugim miejscu GKS 2 Szczytno, który obejrzał 11 żółtych kartek i żadnej czerwonej. I na trzecim miejscu WKS Warmia Elbląg, która obejrzała 9 żółtych kartek i 2 czerwone. I teraz zespoły w B-klasie, które miały największą liczbę kartek, no to Welbratian 27 żółtych kartek i 3 czerwone, Żakia Mielnik 30 żółtych kartek i żadnej czerwonej, Pogoń Ryn 29 żółtych kartek i 1 czerwona i BKS Warmianka Bęsia 26 żółtych kartek i 3 czerwone. I jeszcze tutaj taką na koniec statystykę, zespoły z największą liczbą meczów bez ani jednej kartki w zakończonym sezonie 2001-2022. No to jak chodzi o okręgówkę, to najwięcej meczów bez ani jednej kartki miała KKS Warmia Olsztyn, miała 10 takich meczów a Ewingi Zalewo, Unia Susz, Olimpia Olsztynek, Łyna Sępopol, Tęcza Biskupiec i mój MKS Jeziorany miały po 9 meczów w tym sezonie bez ani jednej kartki. Teraz jak chodzi o A-klasę, najwięcej meczów bez ani jednej kartki miał Konsak Lubawa, miał 11 takich meczów. Później Jastrząb Ględy miał 10 meczów bez ani jednej kartki w sezonie 2021-2022 i na trzecim miejscu GKS Gietrzwałd Unieszewo miał 9 meczów bez ani jednej kartki w sezonie 2021-2022. Już tego czy tu nie pominąłem nikogo. Dobra. I teraz w B-klasie. W B-klasie najwięcej meczów już bez ani jednej kartki miał UKS Małe Jeziora Kiława, miał 11 meczów bez ani jednej kartki i później UKS Mini Soccer Akademii Mrągowo i WKS Warmia Elbląg. Te dwie ekipy miały w tym sezonie 10 meczów bez ani jednej kartki i później CWKS Węgoria 2 Węgorzewo, Dąb Kadyny, Czarni Małdyty. Tak, i te trzy zespoły miały po 9 meczów bez ani jednej kartki.
No, imponujące statystyki, dziękuję bardzo za ich przygotowanie. A powiedz mi jeszcze, bo ty śledzisz te nasze klasowe rozgrywki, każdą kolejkę, bo przygotowujesz między innymi dla nas klasyfikację strzelców. Sezon się już zakończył, to powiedz mi, tak jakbyś miał wskazać według Ciebie takie dla Ciebie największe pozytywne zaskoczenia tego sezonu, jakieś drużyny, to jakie byś wskazał?
Pozytywne, na pewno bym pozytywne zaskoczenia, Żagiel Piecki zajął bardzo wysokie czwarte miejsce, w poprzednim sezonie Żagiel miał 11. miejsce i Beniaminek Rona 03, który, przypomnijmy, 3 lata temu awansował z B klasy do A, następnie z A do B, w Cuglach wygrał B klasę, w Cuglach wygrał A klasę i teraz w okręgówce zajął bardzo wysokie piąte miejsce. Szczególnie piłkarze Rony 03 świetnie punktowali w meczach na własnym boisku i jak też chodzi o pozytywne, i oczywiście pozytywne zaskoczenie Śniardwy Orzysz, zespół, który na jesieni był na 10. miejscu. Śniardwy wygrały w tej rundzie wiosennej wszystkie spotkania. W ogóle Śniardwy miały 16 rzędów w lidze, 16 rzędów wygranych pod rząd i tak nie da się ukryć, że jakby Śniardwy na jesieni tych punktów więcej miały, no to też było związane z problemami kadrowymi, to na pewno Śniardwy by walczyły do ostatniej kolejki awans, bo 16 z rzędu zwycięstw jest to naprawdę imponujący wynik. I Wiktoria Bartoszyce też trzeba, to też zasługuje na uwagę, że Wiktoria Bartoszyce zajęła 7. miejsce, a przypomnijmy, że w poprzednim sezonie Wiktoria przez to, że jakaś drużyna się wycofała, dostała szansę dodatkowego barażu, który grała z Barkasem Tolkmicko 4-0. Gdyby Wiktoria tej szansy nie dostała, grałaby w A-klasie, a w tym sezonie zajęła no naprawdę wysokie 7. miejsce i to też nie tylko punktowała z tymi słabszymi, bo z kilkoma rywalami, które z górnej części tabeli też zabrała kilka punktów. A jak chodzi, no na pewno też Ossa Biskupiec Pomorski, też Beniaminek zajął też wysokie 6. miejsce, a i Płomień Turznica, bardzo wysokie 4. miejsce, Płomień, który gra bodajże 5. sezon rzędu w okręgówce i naprawdę sobie radzi bardzo dobrze w tej okręgówce, widać i z sezonu i coraz, coraz lepiej sobie radzi i zajął bardzo wysokie 4. miejsce, no także naprawdę to super osiągnięcie. I jak chodzi o A-klasę, to kto pozytywnie mnie zaskoczył, no to na pewno trzeba mi Barkas Tolkmicko, spadkowi z okręgówki, można powiedzieć, wygrywał te mecze, no i powrócił do okręgówki, co tu jeszcze w tej A-klasie. A i na uwagę zasługuje to w A-klasie grupie 3, do samego końca ile zespołów się liczyło w walce awans, w pewnym momencie nawet 7-8, a do ostatniej kolejki, przed ostatnią kolejką 4 zespoły miały realne szanse na awans i na pewno trzeba podkreślić KS Łęgajny też bardzo dobrą grę, bo KS Łęgajny to ten Beniaminek A-klasy i utrzymał się w tej A-klasie, można powiedzieć, dosyć spokojnie. No, na wiosnę, na jesieni sobie wyrobił dobrą przewagę, wygrał te mecze z rywalami, którzy skończyli sezon za KS-em Łęgajny i tak można powiedzieć dosyć spokojnie się utrzymał, także naprawdę no to pierwszy sezon KS Łęgajny w A-klasie i naprawdę udany, bo KS Łęgajny spokojnie utrzymał się w tej A-klasie. I jak chodzi jeszcze o A-klasę, jakie to można zaskoczenie, no, się też takich nie wiem, no to B-klasę, no Dąb Kadyny to na pewno, no wszystkie mecze wygrał, że lider awansował do A-klasy, ale że wygrał wszystkie 18 meczów, nie stracił ani jednego punktu i no tak, ale to takie pozytywne zaskoczenia, a teraz te negatywne, jakbym miał wymienić, no to z okręgówki to jest na pewno Orlęta Reszel i Czarni Olecko. Orlęta, które w poprzednim sezonie 2020-2021 do ostatniej kolejki walczyły o drugie miejsce dające baraż okręgówki, przepraszam, baraż do czwartej ligi. Teraz zajęły miejsce 11 i tak można powiedzieć rzutem na taśmę uchroniły się przed tymi barażami o utrzymanie się w okręgówce i Czarni Olecko też, którzy utrzymali się, ale musieli grać w barażach, a to też był zespół, który przeważnie w ostatnich latach gdzieś tam był dość wysoko i też Omule Wierba, że spadł do klasy, to też był zespół, który w ostatnich latach gdzieś tam był dość wysoko, a teraz zajął 14. miejsce i spadł do A-klasy. I jak takie negatywne zaskoczenia, co można jeszcze wymienić? No na pewno, że GKS Granica bez Ledy też zespół, który w A-klasie był dosyć wysoko, ostatnio skończył na 9. miejscu. I jeszcze co, też, że Leśnik Nowe Ramuki, FC Dajtki, Leśnik, który w poprzednim sezonie zajął pierwsze miejsce i mógł awansować do kręgówki, a zrezygnował z tego awansu do kręgówki, teraz zajął miejsce przedostatnie 13 i spada do B-klasy. FC Dajtki Olsztyn, przedostatnie miejsce zajęły, które też nie tak dawno temu, sezon 2018-19 grały w lidze okręgowej. I jeszcze a w B-klasie jak takie negatywne zaskoczenia, no to na pewno WKS Warmia Elbląg, która nie zdobyła ani jednego punktu w B-klasie, a zespół, jak patrzyłem wyniki z poprzednich sezonów, no to też może nie był tak jakoś wysoko, tak przy dole tabeli, ale Warmia tych punktów trochę zdobywała. Też Szansa Reszel, która zdobyła tylko jeden punkt, no i tak to właśnie wygląda, jak miałbym te...
Okej, powiedz mi jeszcze tak już na zakończenie, czy ty jesteś w stanie, zliczyłeś może sobie, na ilu meczach w tym sezonie naszych klasowych rozgrywek byłeś? Czy ty było tego aż tak dużo, że trudno to zliczyć nawet?
Nie, tego nie liczyłem, bo ja zawsze na koniec roku sobie tam w grudniu <clears throat> robię takie podsumowanie roku, na ilu meczach byłem, ile bramek padło łącznie w tych meczach, ile kartek było i takie w grudniu będę sobie robił ogólne podsumowanie roku od pierwszego meczu do ostatniego, wszystkie mecze na tych, na których byłem, ale dużo byłem na tych meczach i mam nadzieję, i parę nowych miejsc zobaczyłem tej wiosny piłkarskich tam, gdzie jeszcze tej pory nigdy ani razu nie byłem i mam nadzieję, że na jesieni też, że będę dużo na meczach jeszcze na tych, szczególnie w tych miejscach, gdzie nigdy jeszcze nie byłem, bo ja mam w ogóle taki plan, że z czasem, no nie wiem dokładnie kiedy, może nawet i z biegiem lat zwiedzić wszystkie piłkarskie boiska w Warmii Mazurach, także jeszcze daleka droga jest, kawałek po kawałku, no ale myślę, że z czasem to się uda.
Pewnie, że tak. Także dziękuję Ci bardzo za te statystyki, dziękuję Ci za prowadzenie dla nas, przygotowywanie tych klasyfikacji strzelców, bo jak już pokazywaliśmy w naszym magazynie, dzisiaj te statuetki do naszych strzelców najlepszych dotarły, więc dziękujemy Ci bardzo.
Parę słów, jak ja bym powiedzieć o moim MKS-ie Jezierany, no to co ciekawe, tak jak rok temu mój MKS zajął w okręgówce 10. miejsce z zarobkiem 36 punktów i identycznie była runda wiosenna i w sezonie 2020-2021 w rundzie jesiennej MKS zdobył 23 punkty, wiosennej 13. Teraz w tym sezonie dokładnie to samo. W rundzie wiosennej, przepraszam, w rundzie jesiennej zdobyliśmy 23 punkty, W wiosennej 13. I też no to, no tak, no wiadomo, no, naszym głównym celem było utrzymanie, które zrealizowaliśmy. Cieszę się, że trzeci sezon rzędu będziemy grali w okręgówce. No nie ukrywam, liczyliśmy na więcej. No też w przerwie zimowej część graczy odeszło, część przyszło, zmienił się trener, a zawsze jest tak, jak część graczy się zmienia, część przychodzi i trener się zmienia, to trzeba poczekać na efekty, żeby ten zespół zaczął dobrze grać i punktować, a często na wiosnę też nie mieliśmy pełnej kadry, tam wiadomo, nie praca, jakieś tam obowiązki, czy tam inne sprawy i też nie dysponowaliśmy pełną kadrą, ale ogólnie widzę, że tak było po niektórych meczach, widać, że nasz trener, który jest, pan Krzysztof Bartycha, który zastąpił pana Andrzeja Kowalczyka, obaj bardzo dobrzy trenerzy, pan Krzysztof Bartycha tak samo jak pan Andrzej Kowalczyk jest bardzo dobrym trenerem i widzę i jestem pewien, że jak będzie runda jesienna, będziemy mocnym zespołem, bo widać bardzo dobrze buduje ten zespół i także mówię, jestem pewien, że ta runda jesienna będzie lepsza i na pewno w przyszłym sezonie o wyższe miejsce powalczymy. No mówię, no można by, jest niedosyt, że nie udało się poprawić wyniku sprzed roku, no ale mówię, czy najważniejsze, że my w tej lidze okręgowej się utrzymaliśmy i ja jako kibic MKS Jezioran się cieszę niezmiernie, bo po takich, można powiedzieć, chudych latach kilku, gdzie w okręgówce graliśmy sezonu 2009-2012 przez 6 lat, później graliśmy 5 lat w A-klasie i w sezonie na jesieni w 2018 roku po jesieni mieliśmy ostatnie miejsce w A-klasie, widmo B-klasy było realne, od tamtej pory było coraz lepiej i później awansowaliśmy do tej okręgówki, teraz trzeci sezon z rzędu gramy w tej okręgówce i nie byliśmy jakimiś chłopcami do bicia w tym dwóch sezonach w okręgówce, no bo raz szło lepiej, raz gorzej, jesteśmy takim tym powiem średniakiem tej okręgówki i także ja się niezmiernie cieszę, że trzeci sezon z rzędu będziemy grali w tej lidze okręgowej i na pewno, zapowiem, będziemy walczyć o jak najwyższe cele.
Okej, to my też się cieszymy z tego, życzymy powodzenia drużynie z Jezioran, życzymy Tobie powodzenia w spełnianiu tych swoich piłkarskich marzeń i dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
I to mówię zawsze długie, też czy nie zmieniam swojego stylu, bo mówię, część kibiców jest za granicami naszego kraju, część chciała dokładnie wiedzieć, co na meczach się dzieje, dlatego zawsze są długie, obszerne opisy, żeby każdy mógł dokładnie, szczegółowo przeczytać, co się wydarzyło na meczu. Szczególnie jak kogoś na tym meczu zabraknie. Wtedy się siada, otwiera relację, czyta kawałek po kawałku i dowie się szczegółowo, co na tym meczu się wydarzyło i też z innych meczów niższych lig warmińsko-mazurskich, na których jeżdżę, też szczegółowe opisy są na stronie mojej wyprawy na mecze Warmia i Mazury i będą i wtedy każdy może dokładnie, szczegółowo dowiedzieć się, co się wydarzyło na danym spotkaniu, na którym byłem.
Okej, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, Artur.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam i dziękuję wszystkim zespołom za ten sezon, no i życzę powodzenia w nowym sezonie 2022-2023. Pozdrawiam.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku magazynu StudioKlasa. To był ostatni odcinek w tym sezonie, więc serdecznie dziękuję jeszcze raz za wszystkie nadesłane koszulki, za wszystkie nadesłane materiały, za wszystkie informacje, które do nas docierały z klasowych boisk. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, bo było tego naprawdę bardzo dużo. Mam nadzieję, że ten sezon naszego programu Wam się podobał. No i cóż, nie mówimy cześć, tylko mówimy do widzenia, bo spotkamy się na pewno już po pierwszej kolejce przyszłego sezonu na klasowych boiskach. Już nie możemy się doczekać, więc do zobaczenia.